W dzisiejszym odcinku pierwsza rzecz, która przykuła moją uwagę tuż po przyjeździe do Brazylii, to są wszelkiego rodzaju Sponsorem wyprawy do Brazylii jest nasz sklep partyzancilubelszczyzny.pl, bo dzięki waszym zakupom mogę tworzyć więcej treści i was edukować. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam szlendi. Powiedz coś.
Bóbr, kur...
Z punktu widzenia przetrwania kawał mięcha. Teraz patrzcie, kanał płynący przez miasto. Jak to wieje, to jest jedno wielkie szambo. Ucina się tu, ucina się tu i macie miseczkę. Czyli litrowa taka flaszka kosztuje tutaj
No 14 reais, czyli 7 zł.
7 zł? Cena jak na Ukrainie. Pierwsza rzecz, która przykuła moją uwagę tuż po przyjeździe do Brazylii, to są wszelkiego rodzaju korzenie, które niektóre drzewa wypuszczają z góry, żeby się ukorzenić. Czyli mamy bardzo dużo tego typu linek, lian, różnie to się może nazywać, ale to daje mi taką małą zagadkę, bo jesteśmy przy oceanie. Jeżeli pozyskujemy na przykład ryby albo kraby, to jednym z takich lepszych sposobów jest wykorzystanie tak zwanych więcierzy. Czyli w przypadku jakiegoś mojego doświadczenia z Polski, zaraz sobie natnę takich patyków, zejdziemy sobie na plażę i spróbuję powyplatać kosz. Czyli taki kosz, który pozwoli mi w zasadzie stworzyć więcierz. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Także skonfrontujmy w tym momencie moją wizję. W Polsce robimy to za pomocą na przykład korzeni sosny, świerka, które są bardzo elastyczne. Możemy użyć kory niektórych drzew, bo w Polsce używamy do tego celu wierzbę, robinię akacjową, też jest fajna lina. Ewentualnie używamy jakichś takich typowych roślin, nawet pokrzywa, nawłoć. One, jak je wyplatacie, w zasadzie to tworzą po prostu szczelną strukturę, że jak ryba wejdzie, to nie powinna wyjść. Biorę się do roboty. I to jest jedna z rzeczy, która mnie jara w dzisiejszym odcinku. Jak moja wizja z Polski przeniesie się tutaj. I teraz pytanie za 100 punktów. Gdzie się rwą te liany? Pięknie, rwą się na górze, prawie. Tamta poszła. Słuchajcie, mamy bardzo długie, fajne tyczki.
Nie są super elastyczne, ale właśnie o to chodzi, że teraz będę sobie pozyskiwał metrami takie oto linki. Niektóre są wyschnięte, ale jeżeli są mocne, to nie przeszkadza, żeby je wyplatać. Znaczy,
Bo miejsce masz za plecak.
tak. A co ciekawe, na moich plecach widzicie plecak z Biedry <laughs> i odcinek nie jest sponsorowany. W ogóle miałem taką fazę, bo tak, jeden mam w kamuflażu. Myślę, jako bagaż podróżny, taki do samolotu. O, myślę, nie wiem, jak zareagują niektóre instytucje, bo wiadomo, trochę wyglądam groźnie. Taki układ, jak nie wiesz, to lepiej wykorzystaj, w sensie no. Jak nie wiesz, jak będzie, to lepiej przeciwdziałaj problemom. No to szukam plecaka. Drugi też taktyczny. Trzeci za mały, bo noszę w nim głównie laptopa, a potrzebowałem trochę miejsca. No i jako że niedawno robiliśmy recenzję plecaka z Biedry, to zabrałem biedronkowy. I już mnie denerwuje, bo ma zamki do dupy. Ściągacz tylko z jednej strony łapie. Ale jak się nie ma, co się lubi, się lubi, co się ma. Dobra, biorę się za pozyskiwanie linek. Patrzcie, jak fajnie, szybko zbieram materiał. Także muszę teraz tu pobuszować, a później wytnę patyki konstrukcyjne, gdzie też muszę sprawdzić, jaka jest elastyczność gałęzi, bo robiąc kosz, potrzebujemy pozaginać niektóre krzywizny. A później tym wszystkim wyplatamy. Trochę to potrwa. Teraz wykorzystując to, że jestem przy takich cienkich kijkach, jako element konstrukcyjny do więcierza potrzebujemy kosza. Ja chcę użyć tego, wbijając to po prostu w piasek i też wtedy wyplatając ładnie dookoła. Wygląda to w jakiś sposób w miarę praktycznie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Pamiętajcie to, co zawsze w Polsce powtarzam. Wiedzy, bo nikt nie ukradnie, nikt nie zabierze, nie zgubicie jej na lotnisku, tak jak nasz bagaż, który cały czas gdzieś krąży po świecie, bo to jest świętość. Dzisiaj moje umiejętności w jakiś sposób będę przekształcał. I to jest fajne. Oczywiście sprzęt jest dobrym, luksusowym, co nie zmienia faktu, że nie zwalnia was to z odpowiedzialności szkolenia się takiego, że jeżeli serio ktoś myśli o swoim bezpieczeństwie, to intuicja zawsze da wam rozwiązania. I trzeba to trenować, bo wtedy efekt jest właśnie taki, że wyłapujecie, gdzie byście nie byli, odpowiednie sztuczki I można na bazie tego sobie poradzić, gdyby coś się stało strasznego w naszym życiu, typu właśnie taka typowa sytuacja survivalowa, zagrożenia życia lub zdrowia. Co ciekawe, jak się ma odpowiednią wiedzę, to nie trzeba zagłębiać się w niezbadane jakieś tam gąszcze, tylko wejść, zobaczyć, wyciągnąć wnioski i się pobawić. W ogóle jakieś mega miękkie drewno, mały szlendi tu robi robotę błyskawicznie. To wygląda mniej więcej tak. Trzeba zrobić stelaż. Czyli jeżeli ten patyk sobie tnę na mniejsze, ostrze, taka trochę konsystencja tego drewna jest jak czarny bez w Polsce. Właśnie jakiś taki miękki, kruchy. Dobra. Będziemy robić mikrowersję. To, tego też skrócę, będzie się łatwiej wyplatać. Ale poszło. W zależności od materiału, którym wyplatacie, ma jakąś tam swoją gibkość. No mówię, to wygląda jak czarny bez. Na przykład gałązki łozy czy wikliny. No wiklina to jest wiadomo znana. Nie wiadomo skąd. A tu rozdeptana żaba. W Polsce gdzieś tam przy kołach gospodyń wiejskich na przykład, czy u osób, które się zajmują wyplataniem koszy, to ludzie mają normalnie stół z wywierconymi dziurami, w które wkładają wtedy jakieś konstrukcje, punkty zaczepne. No i zasada jest prosta, tak jak wyplatanie płota. Nic prostszego, tylko trzeba zacząć. Teraz nie wyszło mi to idealnie, okrągłe, ale to nie jest problem. Najpierw z jednej, później z drugiej. To na razie wydaje się nie do końca, że to będzie działać, ale jak szczelnie takie warstwy wyplatacie, to finalnie później się to będzie trzymać. Tylko trzeba tego bardzo dużo zrobić. To się robi najpierw taką tunelową opcję, tak jak płoty z leszczyny w Polsce się też robi. I jedziemy. Także widzicie, nawet takie liany czy korzenie bardzo elastyczne mogłyby się świetnie w tym przypadku sprawdzać. Tylko powiem szczerze, o, muszę sobie zmienić content, żeby mi się zmienił układ zaplatania, bo raz z jednej powinno być, raz z drugiej.
Bo ryba jak wpada, to jak znajdzie dziurę, uderza dziobem. To później nawet te wszystkie luzy ściskając wyłapiecie. Wystarczy na początku dobrze zacząć i później już będzie to stabilne i można to już uciskać. To tym bardziej wtedy się łapie stabilność. Fajna robota na przykład jakbyście pojechali sobie na jakąś działkę i się pobawili. A najprościej w Polsce to zrobić właśnie z jakiejś kory niektórych gatunków drzew. Typu właśnie świeże odnogi wierzby, bo z jednego kija naprawdę bardzo dużo takich listków robicie. Łatwiej by było, jakby miał bardzo stabilnie powbijane te kołeczki. I tak w ogóle pamiętajcie, że z tego będzie książka, czyli wszelkiego rodzaju sztuczki, które uda mi się przećwiczyć na bazie moich doświadczeń. Też będę opisywał w moim dzienniku podróży, połączonym z takimi właśnie analizami sytuacji, wykorzystywania różnych rzeczy na innym kontynencie. Jak będziecie ciekawi i uda mi się w rok zrobić 4 kontynenty, to też będzie to w formie pisemnej z bardzo dużą ilością szczegółów, przede wszystkim również typowo podróżniczych, z wyciąganiem wniosków z wyjazdu, nie tylko z samej dżungli, czy tam z jakichkolwiek miejsc na świecie, w których będziemy. Taki dziennik podróży połączony z survivalem. W mojej książce, którą wydałem, Survival według Szlendiego, jest też masa ciekawostek związanych z przetrwaniem. No i przede wszystkim jest to forma papierowa, bo wszystko fajnie jak się na YouTubie ogląda, ale my tu dzisiaj w rejonie mamy awarię prądu i wyobraźcie sobie, że coś się wydarzyło, jakiś blackoucik ciężki i nagle musicie sobie radzić, musicie nagle sobie przypomnieć, jak wodę pozyskać z terenu, żeby sraczki nie dostać, czy nawet kwestia, jaki rodzaj ogniska zbudować, żeby fajnie było, bo nigdy nie przetestowaliście. To polecam zajrzeć do mnie na sklep partyzancilubelszczyzny.pl i tam w zakładce sklep znajdziecie książeczkę, która już jest dzisiaj bestsellerem, a jest na rynku no, lekko ponad pół roku. Mam ponad 10 tysięcy sztuk sprzedane, że mega mnie to cieszy. I teraz pytanie, czy łatwo taki kosz wyplatać? Wiadomo, że im grubszy, tym szybciej idziemy w górę, ale teraz patrzcie, jakie to jest długie.
A teraz operator stanie na czubku i stań, Tomek, ja to naprężę. Proszę bardzo. Jedna linka. Że tych oplotów w koszyczka można zrobić bardzo dużo. Właśnie się ocean do nas zbliża. Sztuczka a propos mierzenia. Rozpiętość naszych ramion odpowiada naszej wysokości. Teoretycznie. Proszę bardzo. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że jak znacie swoje takie wartości, to się przydaje. Ja zauważyłem, że jak do mostka zmierzyłem sobie w ten sposób, łapiąc kciukiem i palcem wskazującym linkę, to mam równo 90 cm. Do lewego suta mam metr. Czyli teraz robiąc takie ruchy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no jakieś 9, 30, 40 metra, jedna linka. Warto wiedzieć, bo panowie i drogie panie, to nie jest 20 cm. <laughs> A propos kwestii miar u dorosłych. Patrzcie, jaka lina. Coś fantastycznego. A patrzcie, gdzie teraz jest woda. Poszła sobie. Widzicie, zleciała pewnie jakaś godzinka. Jak sobie tu siedzę, chodziłem po kolejne linki. I teraz ktoś powie, czy warto. To jest rzecz, która jest bardziej w technikach użytkowych, gdzie musimy stacjonować. Bo maszerując w survivalu potrzebujemy czasu, żeby iść w kierunku ludzi. I ta rzecz jest totalnie z dupy, nie? Bo jednak tracicie masę czasu, zamiast w tym momencie pokonywać kolejne odległości w celu poszukiwania cywilizacji. Natomiast przy takim typowym życiu w buszu, czy jeżeli mówimy o Polsce, przy jakichkolwiek zbiornikach wodnych, gdzie występują ryby, to jest to rzecz, którą się robi raz i macie naprawdę na długo. W Polsce jest <laughs> zawsze jedna beka, bo dzięki, no przez to, że te linki są takie cieniutkie, to taka trochę symulacja wyplatania kosza na bazie, nie wiem, korzeni sosny, ale w Polsce, wykorzystując korę, dajmy na to, wierzby, można by było to robić szybciej.
Bo im grubsza linka, szersza, tym szybciej rośnie ten kosz. Ale co się dzieje w Polsce? W Polsce przyjdzie bober i będzie płakał z radości, że mu postawiliście obiad na stół. Bo bobry żywią się korą. Jak on taki więcierz by znalazł, to by naprawdę by było: kierowniku, dziękuję. I zamiast ryby bober wam wszystko opierdzieli. W przypadku takim spoko. Zwróćcie uwagę, że też poprzez to, że cały czas zaplatam, zaplatam, te patyki jakby były dłuższe, ja robię mikrowersję, żeby była jasność. Mikro. To one się zaczynają schodzić. Jak mamy długie patyki, to w pewnym momencie ładnie się to łączy. Jeżeli ktoś planuje zrobić dwukierunkowy kosz, bo później z tamtej strony szerszej robi się lejek, po prostu się wciska coś z małą dziurką i generalnie wtedy z automatu samobieżne białko kieruje się przez dziurę, bo łatwiej, ale już później ta ryba w ten punkt centralny nie może trafić, czy ewentualnie krab. I tak to działa, drodzy widzowie. Fajna zabawa, bo to jest w jakiś sposób wikliniarstwo. Można sobie nawet zrobić dla jaj, bawiąc się, taki koszyk. No nie wiem, może sobie kwiatka później, doniczkę sobie do niego wsadźcie, tak? Co to przeszkadza? Ale jest to forma treningu, tego ważnego, bo jest to technika, która gdyby coś się wydarzyło, jest w stanie regularnie dawać wam jedzenie. Bo nie skupiajcie się nigdy na gigantycznych rybach, chyba że jedziecie na północ Norwegii. Tam zawsze są bydlaki, a w Polsce czy w takich środowiskach, gdzie są drobne cieki wodne, są głównie małe rybki. A te małe rybki to też jest białko. Taka rybka to jest 8-10 gram. Także na bazie butelek plastikowych piątek można do takiego kosza nazbierać kilkanaście małych rybek. I to jest zawsze posiłek, bo w zasadzie ja je tylko nacinam. Brzuszek wywalam palcem, nawet nie skrabię. I piekę je gdzieś tam w różnym systemie na ogniu. I je się całe je z głowami. Jak ktoś tam potrafi przełknąć jakiegoś takiego kłaczka, to spoko. Ja zazwyczaj wypluwam taką małą kulkę łusek, bo skrzela łuski gdzieś tam. No wasza ślina nie wyciąga z tego białka, zostaje taka pulpa, nie? I to jest właśnie jedna z takich metod, która w tym momencie mnie troszkę zafascynowała, że mogę tutaj za pomocą korzeni tylko innych w dżungli, zacząć sobie tworzyć małe dzieło. I co ciekawe, nie musiałbym mieć noża, żeby zrobić coś takiego, bo nie oszukujmy się, wyplatanie czy złamanie paru patyków cienkich, wbicie ich w ziemię też nie wymaga noża. Ostrzyć mógłbym równie dobrze, jeżeli byłaby taka potrzeba, najprościej w świecie o kamienie. Czy trąc, żeby zrobić czubek, nie wiem, wbić w ziemię. Muszę sobie przedłużki zrobić, żeby zamknąć koszyk, czyli w tym przypadku wystarczy, że sobie patyczki ponacinam, żeby mi wlazły w te otwory tam. I już będę mógł w ten sposób sobie kontynuację zrobić. A tu tędy fajnie się plecie, tylko zaraz pójdę po takie cięższe liany, bardziej elastyczne. Widzicie, żmudna praca, ale nie jest to jakieś tam trudne. Gorzej będzie zrobić lejek, który tutaj ma wchodzić kierunkowy. Ale jak wcześniej mówiłem, jest to mikrowersja. Taka moja jeszcze wizja. W Polsce takie liście, tą całą ściółkę zgarniamy bez problemu na wielkie kopy i obsypujemy szałasy jedno-dwuspadowe, bo to jest bardzo fajny materiał izolacyjny w postaci takim, że zatrzymuje ciepło z ogniska i nie mamy przeciągu za plecami. A tu masakra. Weź, zacznij zgarniać ściółkę, która cały czas jest w takim stanie, bo tu nie ma zimy, ta roślinność cały czas jest zielona, umiera, spada, jest walka o słońce. I teraz miały być cienkie liany, wyszły te, wyszły grubsze. Natomiast do czego zmierzam? Zaczynasz zgarniać taką ściółkę, nie wiesz, co w niej jest. Czy tam jakieś pająki nie mieszkają, czy nagle węża nie wdepniesz, bo one oczywiście są w świetnym kamuflażu. Jest to bardzo ciężka rzecz dla mnie, bo rozwiązanie bardzo banalne w Polsce i bardzo szybkie, dające mi możliwość zrobienia schronienia. Tutaj już się tak szybko nie sprawdza, ze względu właśnie na niebezpieczeństwo różnych organizmów żyjących na Ziemi. Nie jestem w tym specjalistą, przypominam. Komentarze o treści, ja bym tutaj 10 kombinacji patyków zamiast 7 postawił. Pewnie mają sens, ale to co mówię. Trenowanie jest taka zasada. Jak coś działa, znaczy, że nie jest głupie.
Jeszcze sobie dla formalności ten obwiążę starą metodą zaciskową sobie tutaj. O, ścisnę. Dla takiego małego komfortu jeszcze sobie tutaj złapię w dwóch punktach, żeby po prostu nie zaczęło się to pruć, tak jak wiecie, jak się w swetrze zacznie nitka pruć, to później leci. Teraz będzie odrobinę inaczej, bo muszę złapać sobie jakiś tam zarys i dopiero pod ukosem zaplatać do góry. To jest ten najbardziej newralgiczny element tej całej układanki, bo nie mam duszy artysty i zdolności zwykle jakichś takich super manualnych, ale pokazuję wam mniej więcej zarys, o co nam chodziło. I prawie mamy finał, czyli koszyczek. I teraz to z tym daje taki właśnie mały efekt. Widzicie, ostrzem zawsze od siebie dla BHP. Trochę je podciąłem, ale też sobie tutaj wypchnę, żeby się właśnie zrobić taki efekt wejścia kierunkowego. I teraz jaja polegają na tym. Taki więcierz obciążamy albo przykładamy kamieniem, albo mocujemy jakoś na dnie. Wciskamy te dwie rzeczy w siebie, żeby otwór znajdował się na środku więcierza. I generalnie ryba czy krab w tym momencie, jeżeli w środku będzie właśnie jakaś padlina, będzie czuł z każdej strony, wejść nie będzie mógł. Jak znajdzie tunel, no to ten tunel pozwala ładnie wejść. Przy wyjściu ciężko, jeżeli macie przestrzeń dookoła, rybie pomyśleć, że ma wpłynąć centralnie w ten środek, bo w panice zwierzęta po ścianie uderzają głową. No i tak działa generalnie więcierz. To jest wersja taka bardzo mikro. Paradoksalnie ja sobie jeszcze tutaj zaraz chyba podplotę do góry, żeby troszkę dać więcej luzu i będziemy mieli gotowe. My tu gadu gadu, a ocean się do nas zbliża.
Jakby był przypływ i ta na stałe część wody by, w sensie ta przestrzeń byłaby zalana, no to wtedy na takie płycizny właśnie wychodzą kraby, drobne rybki. No i jak się zna cykle pływów, to można wtedy ponastawiać sprzęt. W nocy woda wychodzi, a rano idziecie sprawdzać. Jak widać, pływy wody są już dość spore. I teraz żaba jest w środku. I tu zaraz nam się pojawi taki dołek. To mówimy o tym dołku. Tu składamy więcierz i idę po kamień. Trzeba się śpieszyć, bo zaraz będzie tutaj znowu odpływ. Jak będzie przypływ, to w takich miejscach kraby stacjonują. Jest ustawione i nadchodzi woda. Podstawowa zasada, nie musisz zamoczyć butów, to nie mocz. Przypominam, że jest zima w Brazylii. Woda jak w Bałtyku. Tak, idea, koncepcja jest fajna. Ewentualnie moglibyśmy poprawić, <clears throat> ale z drugiej strony jest niecka, jest ok. Jeżeli woda w tym momencie przy pływach podchodzi około metra w górę, bo widać po skałach. <clears throat> O, pułapkę nam wywiało. Teraz bardzo cenna wskazówka. Piasek jest mega twardy, ale w momencie, kiedy w tym rowku płynie woda, wysysa na maksa. I pułapka straciła stabilność. Ale w przypadku łowienia na coś takiego w zbiornikach stałych, czy rzekach z drobnym nurtem, jak najbardziej ta metoda jest stosowana. Przy oceanie trzeba jednak wciskać między jakieś skały, żeby znaleźć takie miejsce odporne na duży prąd, ten cofający się, bo czułem pod stopami takie. I to jest zajebista konfrontacja, bo w tym momencie wyciągnąłem nowe wnioski i po to tu przyjechałem. To zrobić łatwo, tam już trzeba się nakombinować. No i jeszcze nie jestem Brazylijczykiem, nie mieszkam nad oceanem, nie znam pływów, jak działa ocean, bo to też jest fajna ciekawostka. Cóż mogę powiedzieć? Na dziś to tyle. Sprawdźcie to. Zapraszam do oglądania, bo nie tylko takie sztuczki są. Albo już były publikowane inne, albo będą kolejne, także wpadajcie na kanał, zaglądajcie i jak się uda, będzie też cała książka z tego tematu. Na pewno się uda. I najlepsze jest to, wszędzie chodzą gdzieś tam z tyłu ludzie, nikt się nie interesuje, żadnej policji nie ma, u nas to już by było. Halo? <laughs> Straż?
Idę się chyba kąpać. Rzecz, która pierwsza rzuciła mi się w oczy. Ludzie sobie właśnie tam przy sklepie, przy ladzie, kawka, bułeczka, normalnie wszyscy gadają. Jest taka otwartość tutaj widać.
No tak.
Nie ma takiego kultury zapolu, coś co u nas niestety jest.
Uśmiechnięci. Mhm.
Te fale piękne, ale są bardzo niebezpieczne, bo taki ocean was wciągnie jak kwachu pół litra, nie wiecie kiedy. Trzeba mieć zdrowy rozsądek i czuć respekt do natury. Pewnie zastanawiacie się, co to za rosół siedzi na tej latarni. Drzewko, a z drugiej strony nie wiecie, czy nie siedzi na przykład jakaś larwa, która jest toksyczna, czy jakiś robal. Dlatego sanangę chyba trzeba przypierdzielić, ale to później.
Chyba uciekamy.
Spierdzielamy!